Witamy serdecznie na dobrewino kropka p l. Mili Państwo, będziemy dzisiaj degustować wspólnie wino od bardzo znanego producenta z Włoch, z Toskanii. Jest to winnica i winiarnia zarazem Ruffino, jeden z największych producentów win jakościowych. Prezentujemy dzisiaj etykietę ze szczepu Chardonnay, nazywa się Libaio. Jest to etykieta z apelacji Indicazione Geografica Tipica, gdyż użyto tutaj szczepu międzynarodowego, a nie lokalnego. Ciekawostką jest, że to wino przez siedem lat z rzędu było uznawane za najlepiej sprzedające się wino białe we Włoszech, o, o którym pisze magazyn branżowy Wine Spectator. Stowarzyszenie Gambero Rosso, lokalny krytyk winiarski, lokalne czasopismo branżowe, to wino uznało dwukrotnie za najlepsze wino w stosunku jakości do ceny. Zapraszam na degustację. W warunkach domowych nie tylko, zalecamy zaopatrzyć się w gadżet, którym jest drop stop, po to, żeby komfortowo nalewać wino do kieliszka. Wino Ruffino Chardonnay Libaio podajemy w temperaturze niskiej, około dziewięciu stopni Celsjusza. Po to, żeby wydobyć z wina jak najwięcej świeżości, wynikająca oczywiście z szczepu Chardonnay. Jest to fermentacja zimna. Tutaj będziemy mieli do czynienia z nutami zapachowymi pierwszo-, pierwszorzędowymi, a więc pochodzące naturalnie z szczepu, którego tutaj użyto. Jako że Toskania jest dosyć ciepłym regionem, będziemy tutaj też mieli wyczuwalne owoce tropikalne, owoce pestkowe, czyli całą gamę aromatów, które możemy sobie wyobrazić. To Chardonnay jest uprawiane w dosyć ciepłym regionie, jakim jest środkowa część Włoch, a więc w Toskanii. I Ruffino dobrze wie, jak wyciągnąć z tego wina jak najwięcej aromatów, począwszy od aromatów kwiatowych, przez cytrusowe, aż po owoce tropikalne. Wyczuwalne są przede wszystkim kwiaty lipy, akacji, mamy trochę grejpfruta oraz marakui. W ustach wino bardzo wyraźne, ale nie agresywne, takie do codziennej konsumpcji, do codziennej degustacji, oczywiście do potraw regionalnych. Jeżeli chodzi o polecanie do potraw, to oczywiście mamy tutaj na myśli kuchnię włoską, idealne do oliwek, do pomidorów suszonych na słońcu, wszelkiego rodzaju pasta z owocami morza, fettuccine z warzywami, też mile widziane, ryby wędzone, ryby słodkowodne i idealne odświeżenie jako aperitif. Libaio Chardonnay od producenta Ruffino to pięćdziesiąt dziewięć złotych na dobrewino kropka p l.